Tanko. Powiem wam, że tak słuchając cały czas tej Diory, przełączyłem się na chwilę na Sharpa, którego dawno nie używałem i no kurczę, to może śmiało się konfrontować z wieżami, nawet prawie że z Diorką na tych bluesach, która ma no może trochę więcej tej mocy i basu, hmm, ale nie jakoś tak powalająco, no ale oczywiście to o wiele tak no więcej, lepsze wrażenie robi ta Diorka na tych bluesach, bo jest hmm, no jednak ten bas jest większy, pudła są większe, bardziej to trzęsie tym garażem, takie no bardziej jest wrażenie, że to gra z czegoś wielkiego, chociaż mocowo to jakoś wcale no nie powalają te kolumny. No to są chyba osiemdziesięciowatowe i o ile no ta Diora sobie dobrze z nimi radzi, bo no nie wiem jak to jest z tym, z tą mocą, bo wzmacniacz niby ma dwa razy po dwadzieścia pięć, te kolumny mają po osiemdziesiąt, a ta wieża i takie roznosi, także nie wiem o co tu chodzi. Znowu z kolei Sharp ma niby sto watów, ale chyba w sześciu ohmach, z tego co wiem. Także hmm, no jest to trochę słabsze, no to może to było praktycznie na równi z A K czterdzieści cztery wieżą, która też gra trochę szerzej i trochę więcej sopranu ma, ale ten Sharp jest jakby trochę mocniejszy od tej A K czterdzieści cztery, bo on wcale basu nie traci na maksa, a A K czterdzieści cztery traci i w tym momencie Sharp pokonuje tą wieżę, także dlatego mm, no, jedynym sprzętem jaki mam, nawet z tych stacjonarnych, to tylko z Diorą może konkurować ten Sharp, bo od, tych, od tego J V C przynajmniej, może N B dziesięć mm, już nie tak bardzo, ale od tego ten Sharp jest jakieś no, ze czterdzieści procent mocniejszy, jak już to robiłem porównania takie kiedyś. Także no o ile tutaj jest niby, niby sześćdziesiąt watów, ale też chyba nie w ośmiu ohmach, tam w czterech, a może też w sześciu. Także tutaj na pewno jest sto w porównaniu z takim J V C. Już tak no zakładając, że tam jest sześćdziesiąt, no to tutaj na pewno jest sto. Hmm. Bo to, no to tak, tak wali, tak łupie, jak to włączyłem, to jest po prostu potęga. Wszystko tutaj wibruje, trzęsie się. Ja musiałem tutaj wszędzie porobić takie zakładki z taśmy, żeby to się wszystko ciasno zamykało, te klapki na siłę, bo to po prostu wszystko dzwoniło. Tutaj od C D klapa też tam pod spodem są popodklejane taśmy, żeby to nie dzwoniło, bo to od wibracji wszystko dzwoni, nawet te otwory wentylacyjne. Ma taką moc, to się tak wszystko trzęsie, te paski tutaj latają, dzwonią, dlatego też je trochę izolacją poowijałem. Hmm. Tylko już mi się poprzekręcało trochę tam, gdzie izolacja powinna być, to Jest tam gdzie pasek, chociaż tutaj nie. Hmm. No bo to wszystko dzwoni. Oczywiście kiedy się da na maksa, to to dzwonienie przestaje być słyszalne, słychać tylko czystą muzykę, ale tak gdzieś na dwadzieścia, czasami na niektórych częstotliwościach te, no to dzwonienie potrafi być słyszalne.
Chcieliśmy za wszelką wtargnąć w świat dorosłych. Dzisiaj tylko sny zostają, ale kto je kupi? Jak przysłowia się sprawdzają, młody to nie głupi.
No gdzieś tam z tyłu słychać, że coś tam gdzieś się telepie, coś gdzieś dzwoni, chociaż ja już wszystkie śruby podokręcałem oporowo, tak żeby nie połamać, ale no tutaj te subwoofery po mm, cztery śruby z każdej strony, czyli osiem na, na subwoofer podokręcałem, z tyłu obudowy wszystko, ale to nic się na to nie poradzi, po prostu no ta obudowa nie wytrzymuje tej mocy i zawsze gdzieś coś się odezwie. No na szczęście ta moc mm, płynąca z tych głośników <laughs> pozwala zagłuszyć to dzwonienie, wtedy słychać tylko czystą muzykę. No ale czepiając się szczegółów, zwłaszcza tak no, obracając go tam do tyłu, gdzie właśnie więcej słychać to dzwonienie, no to można by się przyczepić, no ale jak na, na boomboxa to jest coś naprawdę no, potężnego, to jest po prostu petarda, że to potrafi pokonać A K czterdzieści cztery i no mm, podejrzewam, że i Diora by tego nie zagłuszyła. Przy czym przy Diorze jest taki yy, znaczy problem, no po cichu ona potrafi zagrać o wiele ładniej, ale im głośniej się daje, tym trzeba te basy i soprany zdejmować, bo będzie dzwoniło. Także ostatecznie trzeba to zdjąć na tyle, hmm, że będzie to grało niewiele lepiej od Sharpa na maksie, a prawdopodobnie nie będzie grało nawet tak dynamicznie, będzie bardziej krzyczało. To jest sprzęt innego typu, taki no do średnio głośnego słuchania, takiego bardzo ładnego, detalicznego. A to jest sprzęt do potężnego łupania, przenośny sprzęt, daje się na maksa, tu nie słychać żadnego spadku, żadnej różnicy. Im daje się głośniej, tym jest ładniej. Naprawdę, to jest sprzęt do, no, do mega głośnego słuchania. Czym głośniej się go słucha, tym on, tym on więcej z siebie daje, gra bardziej pociesznie. Nie wspomniałem jeszcze, no słucham sobie tutaj Andrzeja Rybińskiego, miałem kiedyś na kasecie. Hmm. A właśnie yy, kolega tutaj z YouTube'a mi o nim przypomniał i sobie tą płytkę zakupiłem.
Smutek jak zapałkę,
Fajnie się tego słucha.
romantyczne słowa spal, ocal prawdę w nas.
Każdą ranę leczy czas.
Naprawdę, ten Sharp jest genialny. J V C N B dwieście się przy nim chowa, chociaż brzmieniowo gra troszeczkę, mm, no można go nawet upodobnić do tego Sharpa J V C N B dwieście, z tym, że tam jest trochę więcej przestrzeni, bo tam są nawet jakieś opcje echa, które można włączyć i wyłączyć. Chociaż tam niewielką różnicę słyszę, czy one są włączone, czy wyłączone. On po prostu ma taką wbudowaną przestrzeń trochę lepszą niż ten Sharp, ale ten Sharp ma więcej takiej naturalności, coś z takiego klasycznego brzmienia ma więcej. Jego się po prostu przyjemniej słucha, nawet z tą trochę mniejszą przestrzenią. To, no to rozrywa, kurczę, to ten sprzęt rozrywa. Jak się go tak weźmie na kolana i się przybombi, to ma się wrażenie, że się trzyma jakąś, kurczę, bombę na tych kolanach. To tak wszystko wibruje, tak porusza, że to jest masakra. Tego no, to jest najlep-, najlepszy sprzęcior przenośny, jaki mam. D T siedemdziesiąt pięć to jest pierdoła przy tym. Mm, już, no, N B dwieście pokonuje yy, basowo, nawet ten mały B pięćset pięćdziesiąt tam przykryty J V C mniejszy pokonuje basowo D T siedemdziesiąt pięć. Yy, N B dwieście już całkowicie, on jest nawet ze dwa razy mocniejszy od B pięćset pięćdziesiąt, a to jest jeszcze mocniejsze i to no sporo mocniejsze od tego J V C, także no to jest naprawdę potęga. No ale no wcześniej robiąc testy jeszcze nie miałem tych wszystkich wież, także mam te wieże i teraz już wiem, że P M dwadzieścia dwa gra tylko ładniej, ale o wiele słabiej. Sharp ją po prostu zje, schrupie. Hmm, bo P M dwadzieścia dwa też jest do takiego bardziej cichszego, detalicznego słuchania i nawet na maksymalnej głośności też się jakieś przestery włączają. Coś, to jest, jak już wcześniej gdzieś mówiłem, taka trochę jakby mniejsza Diorka, tyle że no nie ma takiej możliwości skorygowania jak Diorka i też nie brzmi aż tak ładnie jak Diorka na tych bluesach, ale to jest drugi najładniej brzmiący sprzęt ze wszystkich, jakie mam pod Diorką. Potem jest Kondor, potem jest yy, ten właśnie mm, niespodziewanie, no tak kupiłem go spontanicznie, tego Philipsa Turbo Bass, po którym nie wiedziałem, czego się spodziewać i okazał się być jednym z najlepszych y, radiomagnetofonów. Także no, pod Kondorami jest właśnie ten Turbo Bass i dopiero potem jest D T siedemdziesiąt pięć, a już pod D T siedemdziesiąt pięć są wszystkie inne Panasoniki w jakiejś tam kolejności.
Hmm. A tego Sharpa, no to nie jest radiomagnetofon, ale, ale sprzęt przenośny. No jest radio, ale radio tu jest nędzne, bo jak już wiadomo, a jak ktoś nie wie, no to na poprzednich filmach to yy, pokazywałem, że tutaj radio i A U X grają słabiutko, tak jakby subwoofery nie pracowały. Tutaj są tylko trzy źródła, które grają prawidłowo z aktywnymi subwooferami, czyli, czyli C D i też z M P trzy, także dobra sprawa. U S B i iPod albo jakiś tam iPhone. Muszę sobie właśnie sprawić jakiegoś iPhone'a, bo iPod już chyba jest przestarzały, nie idzie tam zaktualizować YouTube'a, nie idzie tego uruchomić, nie wiem dlaczego. Może mam już jakiś zbyt prymitywny ten iPodzik i coś się pozmieniało na tym YouTubie, że już nie jestem w stanie tam się zalogować i nie mogę niestety z iPoda używać YouTube'a. Hmm, a właśnie tak najczęściej słuchałem z YouTube'a przez iPoda tą muzykę. I żeby go znów używać tak jak w tamtym roku, gdzie go sobie brałem na jeziorko czy do, do parku, potrzebuję jakiegoś nowego sprzęta z Apple'a, z nadgryzionego jabłka, no bo niczego innego tu się nie da podłączyć, ale to jest po prostu mega sprzęt. No jeśli ktoś niekoniecznie potrzebuje słuchać kaset, to no bo to nie jest radiomagnetofon. Z radiomagnetofonów najlepszy jest właśnie Sharp, Condor, czy potem D T siedemdziesiąt pięć nie jest najlepszy. Jest najlepszy tylko pod względem bajerów, ale dźwiękowo Condor i Sharp są lepsze od niego. Ale taki sprzęt przenośny, to ten Sharp jest niepokonany. To jest jakaś masakra. Myślę, że to śmiało mogłoby konkurować z jakimiś tam J B L-ami turbo, znaczy turbo, nie turbo, jak one się tam nazywają, tymi, ojej, party boxami, a nie turbo. Hmm. Tylko nie wiem z którym, no ale to jest naprawdę potężne, no. Hmm. No i dobra, bo się nagadałem o tym Sharpie. Ech, a może jeszcze włączę jakąś płytkę hmm, bardziej dynamiczną. To chwilka, moment. O, na przykład C C Catch, jeszcze w ogóle na nim nie słuchałem. A on naprawdę fajnie łupie, on potrafi tak kurwa wstrząsnąć człowiekiem, zwłaszcza jak się go tak na kolanach postawi, bo można sobie pozwolić. To jest w końcu sprzęt przenośny. To robi takie wrażenie, mamy moc wieży tutaj na kolanach, przenośną. Można sobie powiesić na pasku na ramieniu i mamy moc wieży w tym potworze, naprawdę. Teraz jak już mogę to skonfrontować z wieżami, bo jeszcze kilka miesięcy temu nie miałem żadnej wieży, ani P M dwadzieścia dwa, ani A K czterdzieści cztery, Diorka była w rozsypce. Teraz mogę stwierdzić, że to jest naprawdę potwór, no bo pokonuje, praktycznie dwie wieże pokonuje, tylko, tylko Diora na bluesach. Mm. Mocowo no nie do końca mu dorówna. Znaczy no Diora pokona go właśnie mocowo jedynie, ale on stabilnością zmiecie Diorę, bo Diora na takiej głośności jak ten Sharp musi mieć pozdejmowane te basy i soprany i nie będzie brzmiała tak estetycznie jak to, a to potrafi brzmieć czyściutko naprawdę, ładnie, krystalicznie, na każdej głośności, nawet na full. To jest w nim genialne. Mam już tego Sharpa ponad pół roku, a ciągle go podziwiam. Jest naprawdę... Sorki, ponad rok. Jest naprawdę piękny sprzęt. Jak to fajnie, dynamicznie łupie. Bo teraz mam ten X-Bass włączony, dlatego z tym X-Bassem jego tak roznosi, rozpiera go po prostu, jak on by chciał się rozedrzeć.
Love will make a high class fool out takes your heart and break the rules. Oh, touch your heart, oh, touch your soul. Years may come and years may go.
Oh yeah. Well, to the beat, y'all, and you don't stop. Come on, y'all, let just make your finger rock. Get up into the rhythm of the funky beat. Get down, y'all, and you don't stop. Come on, let just make your finger rock. Get down and stop messing around when C C Cat is in your town. To the beat, to the beat, to the beat that'll make your body weak. Oh yeah. Party people in the place to be. Rocking to the beat so viciously. Party people in the place to be. Rocking to the beat so viciously. C C Cat is here, is in to the
Dancing heart to heart to the emotion of the start.
No naprawdę genialny, mocny jest ten sprzęt jak na, jak na coś przenośnego. Jeśli ktoś potrzebuje takiego kopa, takiego powera, adrenaliny, to to jest naprawdę potwór. Żaden głośnik. Harman to się przy tym chował, to, to, to zagłusza Harmana. No jak już testowałem, nawet N B dwieście zagłuszał Harmana, dlatego Harmana sprzedałem, bo on grał dosyć ładnie, ale też wcale nie powalająco. Przez pierwszy rok tak się nim trochę rajcowałem, bo nie miałem w sumie nic lepszego, bo grało ono wiele mocniej od D T siedemdziesiąt pięć, a dopiero później tak się u mnie rozkręciło z tymi sprzętami, no i kilka z nich zagrało może nie ładniej, ale mocniej od Harmana, między innymi właśnie ten J V C, Yy, tym bardziej głośniej, praktycznie prawie jak ten, tylko nie tak stabilnie gra też N B dziesięć, B J V C czy B dziewięćdziesiąt dziewięć, ale one na wie-, na maksymalnej głośności, głośności potrafią trochę rzęzić właśnie, a ten Sharp nie, on gra stabilnie na każdej głośności z X-Bassem, tyle, że ma się wrażenie, jak on by się chciał rozedrzeć, rozerwać, to jest taka moc. A to jest naprawdę super sprzęt. Nawet na te soprany, które przy cichszym słuchaniu są trochę słabe, ale im daje się głośniej, tym one wzrastają, tak jakby razem z basami wzrastają. To jest coś przeciwieństwo Diorki, gdzie dając głośniej trzeba wszystko ściągać, a tutaj jakby na cichym słuchaniu jest tego wszystkiego mało z automatu, ale im się daje głośniej, tym to jest coraz bardziej zadowalające, satysfakcjonujące. Także naprawdę to jest sprzęt, jeszcze raz to podkreślam, sprzęt do głośnego słuchania, im się go głośniej słucha, tym ładniej, bardziej satysfak-, satysfakcjonująco on gra. Już mi się jęzor plącze, a film się robi za długi. Także posłuchamy jeszcze chwilkę tego utworku i będę kończył. W sumie to dawno nic nie nagrywałem, bo mi się trochę nie chciało. No ale dzisiaj na mnie zrobił ten mm, Sharp wrażenie, bo długo stał nieużywany. Ostatnio go porównywałem tylko z A K czterdzieści cztery, gdzie już udowodnił, że potrafi zagrać mocniej od A K czterdzieści cztery, bo cały czas utrzymuje ten sam poziom basu. No ale oczywiście A K czterdzieści cztery gra trochę przyjemniej, bo mm, ma więcej sopranu, ma więcej przestrzeni, mówiłem już o tym, no ale to jest wieża, to jest całkiem spora wieża, a to jest tylko kurczę boombox, no.
All or nothing you can give. Live your life, love to live. Oh man, oh man, feel the night strong enough till the morning light. You're a hero, you're a man, you too tough to lose this game. 'Cause you are young, you will always be So strong. Hold on tight to your dreams. Hold on. You are right. Don't give up. 'Cause you are young. You are right and you are wrong. You're a hero next day you're down. So hold on to your dreams. 'Cause you are young, you will always be so strong. Hold on tight to your dreams, hold on. You are right, don't give up. 'Cause you are young, you are right and you are wrong. You're a hero next day you're down. So hold on to your dreams. 'Cause you are
Bo no jeszcze chwila takiego podsumowania, bo no, ten sprzęt gra naprawdę ładnie. Nie tak ładnie jak te mm, wspomniane tak estetycznie i grające do takiego bardziej yy, delektowania się dźwiękiem, czyli P M dwadzieścia dwa i Diorka na bluesach, czy Kondor, no i nawet tak pół na pół D T siedemdziesiąt pięć z Philipsem Turbobasem też są takie trochę do delektowania się, ale już trochę to brzmienie mają takie bardziej plastikowe. No ale też są fajne sprzęty. To, mm, no temu brakuje tylko trochę sopranów, no cichszej głośności. Kot mi się chyba dobija. Oj, muszę go wpuścić, sierściuszka. Przerwał mi ten łobuz nagrywanie, a teraz pomiziać się przyszedł. Ale to jest takie moje kochane kocisko, nie ma fajniejszego zwierzaka. Miałem tyle piesków, żaden z nich nie był tak fajny jak ten kiciuś. Ale dobra. Wracając do Sharpa, no hmm, są sprzęty grające estetyczniej, o których mówiłem przed przerwą. Hmm, na otworzenie temu zbójowi drzwi, ale to, to daje inne wrażenia. To jest taka no, potęga, moc w przenośnym sprzęcie. Jest no naprawdę wielka moc i nawet tak chwytając sobie za te tutaj yy, Mm, rączki, no, hmm, służące czy do przenoszenia, czy chociażby jak ja to używam, słuchając go głośno, tak na kolanach, łapię za te boki i tą muzykę odczuwam, nie tylko ją słyszę, ale ją też odczuwam. To tak wstrząsa aż człowiekiem, a te wyloty powietrza z tyłu, jak tak mam nogi rozprostowane na przykład sobie leżąc, to tak walą tam po kolanach, że to się czuje i, i powietrze wali po nogach i czuć wibracje na, po ramionach, jak to złapać właśnie za te uchwyty. Także no to jest mm, już, no nie chcę trochę przesadzić, ale urządzenie nie tylko do słuchania, ale do odczuwania muzyki. Kurczę, no. Mm. Tam się musiałem poprawić, także musiałem trochę prze-, przeedytować, bo mi się powiedziało, że pół roku mam ten sprzęt, ale ja już go mam chyba z prawie półtora roku. Ten czas tak szybko leci. No to i tak po tym czasie nadal się nim rajcuję, także dzisiaj już dłuższy czas zamiast na Diorce słucham na tym Sharpie i to są inne wrażenia, no są inne emocje, ale też są fajne. Hmm, wiadomo, ostatnio głównie na Diorce się skupiam, bo to brzmi najbardziej estetycznie i też ma niezłego kopa. Ale tak wracając do tego, no to są też bardzo ładne, bardzo mocne mm, wrażenia. Dobra, bo już mieszam, motam, kończę, trzymajcie się, hejka.